Dobra, ho, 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 jestem pierwszy raz. Te gumy powinno być odwrotnie, czy ta guma. Wchodzimy do domku. A, bramkę.
No tak. Snopkiem zostawisz?
Dobra, jesteśmy tutaj na posesji i wchodzimy.
Proszę.
Hu, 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 jak ciepło, o Jezu, jak ja zmarzłem.
Zaraz przyjdę.
O, czyja to kurtka taka? Może jedyny.
Tyliny.
No to wchodzę, no. Wchodzę. Co widzę? O, jaka mała kuchnia, kurde, wydawało mi się, że jest większa. Dobra. Ej, dziewczyny! Heju! Heju, heju! Heju, bąbelo! Gdzie są bąbele? Bąbele! W łóżku! Myślałem, że przyjdziecie do mnie.
No jak one w łóżku, no to ja.
No chodź, pokażecie mi, kurde, jak ten dom wygląda. Co? Halo, halo, halo! Gdzie?
Matko.
O matko, halo! No siema.
Co się stało dziwnie?
Co? Siema.
No broda!
No co? Nikt się nie chce ze mną przywitać? Co? Nikt się nie chce przywitać ze mną?
Dziwnie wygląda.
Co? Dlaczego?
To ciebie tak się
No nie chce się ze mną przywitać? Lili?
Cześć.
No. No dobra, no to nie chcesz.
50.
50 złotych?
Tak.
Za takie coś? A, to skórę mówisz.
Nie. Skóra pod to.
Słuchajcie, za momencik będziemy mieć choinkę.
Ho, ho, ho.
Mamy choinkę. Normalnie. Najdroższa, słuchajcie. 120 zł. Dobra. Dawaj, dawaj. O kurde, jak ja wejdę.
Nie wiem.
Może odwrotnie, ty. Weź mi otwórz to.
No?
Dobra, 3, 4, pcham się. Uciekaj. Uciekaj, uciekaj.
No ale ja się boję, że ty to porwiesz.
Boże, mam nadzieję, że nie. 2,60 m. Co to było? Ho, ho, ho! Dobra. Mamy. O!
Mamy ją, mamy ją!
Nie?
Ej, ona będzie za duża. Tu jest wyżej.
Tu czubek utnę. 2,60 więcej masz.
Ona tam się nie mieści, tu jest 2,70.
No. Dobra. O kurde.
Ale twoją buzię widać.
Dobra, to zakryję, no. Normalnie pachnąca, chciałem taką. Słuchajcie, był ten kaukaski po 60 zł, ale to mi się nie podobało. Dobra, trzeba zorganizować coś tutaj.
Ho, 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 słuchajcie, zobaczcie jeszcze tu jaki mamy nieporządek. Do Wigilii zostało 3 godziny, a tutaj tak wychodzi jak wychodzi. Posiłki są tutaj, mamy muzyczkę, bo Marek Saniak bez muzyczki. Mamy posiłki, zobaczcie, jak u Gesslerowej.
Co?
Tu
No dobra.
No i tak się przeżreć musi.
Ale musztardy więcej?
mamy goleczkę, mamy to.
Dałam 3 łychy.
Tak to wygląda.
Później pewnie trzeba będzie dołożyć. Dobrze, kupiłam więcej.
I ogarniamy, ogarniamy cały czas. Nie ma czasu nawet nagrywać. No dobra, Mateuszko, no to wszystkiego dobrego, co nie? Co można życzyć chłopakowi i mężczyźnie, który już wszystko prawie ma. Wiadomo, że brakuje tej kobiety, ale tam kobieta to jest, wiesz, liczy się, co masz tam w torbach, to nie?
Samych szóstek w szkole, dużo przyjaciół, szczęśliwych dni
Jeszcze raz dużo zdrowia, przede wszystkim to jest najważniejsze i długiej
Mama, właśnie
żeby matka dla ciebie była lepsza i
Tak, i dziękuję, że przyjechałeś, bo wiadomo, że te warunki były takie, jakie są, a jest to, nie?
mnie rzuciła,
I żeby kot cię bardziej kochał niż mnie.
Jeszcze raz. No siemanko, mordeczki, słuchajcie, my tutaj już mamy 12. Czekamy na świętego Mikołaja. Dobra, to dla mnie?
Wow, dostałam myjkę.
Co? Pokaż. A to dla mnie naprawdę?
Nie, to jest myjka do futra?
Myjka.
A, Isiu, pomożesz mi? Nie, czekaj no.
Bo ty. Czekaj, może.
Dobra, mam już. O!
Masz sweterek.
Co to jest, futerek? Krugera?
Sweter?
O, ty no faktycznie.
Sweter!
Ale czad na Sylwestra.
Widzisz, na Wigilię sweter pisało. Lili, czy to jest mój prezent czy twój? Mogę iść. Pomogę. To jest.
Pięć lat. I tak się będziecie pewnie razem bawić, co?
No. A ja będę układać sobie Lego. Lili, może, bo... No bombki te spadają. Nie.
Teraz zobaczę Lili.
Lili, tu ma 55 niespodzianek. A ja teraz jeszcze.
O kurde.
I takie malusie. Zamawiałaś Lili tylko Lego.
Tak, prawda.
Lili. Dziękuję.
Lego? Takie chciałaś? Czy inne?
Jak się taki sam.
Nie. Ale przecież ty wszystkie chciałaś, więc jakie by nie były, to i tak.
Nie, nie taki sam. A mógłby być.
Aż czas. Wow, coś takiego.
Na spice.
O!
Ale jaka fajna.
Lili, marzenie się spełniło.
O.
Mogę teraz otwierać? Co dostał? Siebie. No, siebie.
Moja żona dostała prezent od Mikołaja.
Kabanosy są.
Innego nie chciała. A mamy taki sprzęt.
No. Nie, tylko trochę inaczej stawiane.
Oczywiście nie opowiadam tutaj, co dostała jeszcze. Jak mnie nie było, czyli cały dom.
Tylko na początku jest inne.
A dlaczego tu koszmar opiekuna, a to jest wujek mój? Aha, bo to są...
Inne. Pierwszy raz widzę tę książkę. 8 lat temu. Dzisiaj poniedziałek. Wielki plan.
No ty...
Nowo przybyły.
O, Marcelinko, ty tak czytasz szybko? Tak?
Stary, dobry wujek Mumiek.
Naprawdę?
Kocurek i wujek Mumiek.
Niemożliwe. Tak szybko czyta? Ja cię kręcę.
A to jest nie ma jak w domu. To nigdy nie jest proste.
Czekaj, jak to idzie?
Słowniczek. Mogę przeczytać kocurek.
A tutaj mamy, słuchajcie, pobojowisko.
Właśnie.
To muszę poczytać.
Tutaj małolaty śpią, a my spaliśmy na górze. Jeszcze dzisiaj spodziewamy się troszkę więcej ludzi. Pierwszy dzień świąt można przyjmować.
Nie.
I have a little dreidel.